Twoje miasto.
Uroczystość z okazji Narodowego Święta Niepodległości na Rynku Głównym odbyła się, jak nakazuje data, 11 listopada. Udział w oficjalnych obchodach jest dowodem pamięci o tych, którzy w walce o niepodległą Polskę oddali najcenniejszy dar – własne życie.
Oddajemy hołd tym, którym zawdzięczamy prawo korzystania z ojczystego języka, historii, tradycji, kultury i sztuki.
Każdego roku przedstawiciele m.in. samorządu, wojska, policji, straży pożarnej, kombatantów, harcerzy i grudziądzkich szkół składają wiązanki kwiatów pod pomnikiem żołnierza polskiego. Nie zabrakło także przedstawicieli Wyższej Szkoły Demokracji, która czynnie uczestniczy w życiu miasta.
Już stało się tradycją, że studenci Wyższej Szkoły Demokracji co roku 11 listopada w imieniu uczelni składają symboliczną wiązankę kwiatów przed pomnikiem żołnierza polskiego na rynku grudziądzkim. Ja myślę, że to bardzo ważne, że co roku pamiętamy o tych wydarzeniach, o tych wszystkich, co w tym roku jest 94. rocznica odzyskania przez nasz kraj, przez nasz naród niepodległości. To warto, żebyśmy pamiętali o tym, z uwagi na to wszystko, co zrobili dla nas kiedyś nasi rodacy, walcząc o niepodległość, o wolność, o demokrację. Jesteśmy im to winni, żeby o nich pamiętać.
Patriotyzm to wciąż silnie zakorzenione w naszych sercach i kulturze uczucie. Dowód przywiązania do państwa polskiego każdego roku dajemy m.in. podczas świąt takich jak chociażby Narodowe Święto Niepodległości.
Ja myślę, że patriotyzm to nie jest tylko uczestnictwo w takim spotkaniu jak teraz, że wszyscy przy fleszach, świateł, telewizji, radiu składamy wiązanki, ale to też jest gdzieś tam we wnętrzu każdego z nas, człowieka, żeby pamiętać o pewnych wydarzeniach, o tym, czym tak naprawdę jest dla nas wolność, demokracja. To także jest, myślę, szacunek dla drugiego człowieka, a także myślę, że również taka wskazówka, żeby pamiętać o tych wszystkich, którzy walczyli za naszą niepodległość, za to, żebyśmy mogli żyć w wolnym, w demokratycznym kraju.
Podczas oficjalnej uroczystości z ceremoniałem wojskowym kompania reprezentacyjna oddała salwę honorową pamięci tych, którzy lata temu bez zastanowienia oddali za naród to, co w życiu najcenniejsze.